Cześć, witajcie. Dzisiaj pojedziemy do Sztumu. Zapraszam do oglądania. Do Sztumu podróż samochodem zajmuje około 40 minut trasy od Tczewa. Przejeżdżamy przez most Knybawski, mijamy Malbork i Gościszewo, a następnie dojeżdżamy do celu naszej dzisiejszej wycieczki.
Sztum leży pomiędzy Kwidzyniem i Malborkiem, które niedługo odwiedzimy. Leży nad dwoma jeziorami, Zajezierskim i Bawerlickim, które kiedyś były jednym, a nazywało się ono Białe.
I to właśnie na jednej z wysp tego jeziora znajdował się gród zamieszkających te tereny Prusów. Został on podbity przez zakon krzyżacki, a 23 września 1416 roku wielki mistrz zakonu krzyżackiego, którego nazwisko trudno wymówić, nadał temu grodowi prawa miejskie. Najważniejszym zabytkiem w Sztumie jest zamek krzyżacki z XIV wieku. Niestety pogoda nie pozwoliła na dobre ujęcia z dziedzińca zamku, ale już na nich widać jego piękno. Następnego dnia trafiliśmy na piękną pogodę, ale dziedziniec w zamku był już zamknięty. Była to siedziba wójta krzyżackiego i letnia rezydencja wielkiego mistrza zakonu krzyżackiego. W czasach 1468 do 1772 była to siedziba polskich starostów. Sztum wszedł pod panowanie króla polskiego poprzez wejście do Prus Królewskich na mocy drugiego pokoju toruńskiego.
Można zaobserwować tu bardzo dużo ptaków, na przykład takie jak czapla siwa lub gąsiorka. Jest tu bardzo dużo miejsc do wypoczynku i wędkowania. Występują tu też hotele dla owadów.
Zabytkiem, którego nie wolno pominąć, jest kościół parafialny świętej Anny. Został zbudowany po wojnie trzynastoletniej. W latach 1900 i 1901 został powiększony. W kościele znajduje się płyta nagrobna starosty Aczego Czemy. Przy kościele znajduje się cmentarz, na którym są nagrobki nawet z XIX wieku.
Kolejnymi zabytkami są wieża ciśnień z 1911 roku, która znajduje się w pobliżu cmentarza z XVIII wieku oraz fragment muru miejskiego, który ma własną fosę i 116 metrów długości. Sztum to bardzo fajne miasto na jednodniowy wyjazd. Można tam podziwiać zabytki lub odpocząć od spraw codziennych.
Nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby nie ominął Cię kolejny film. I do zobaczenia wkrótce. Cześć!